A więc tak. Tak aktualnie wygląda mój baniaczek. Jest trochę roślin, ale na samym żwirze nie bardzo chce to wszystko rosnąć. Tabletki podkorzenne również nie dają takiego efektu. Ta roślinka strasznie wygląda, ponieważ skalary sobie ją upodobały. I co tylko wypuści listek, od razu wpieprzają. Jak małpa kit, jak to się mówi. Nie wiem, jak się nazywa ta roślina, ale rośnie bardzo dobrze, w samym żwirze. I musiałem już połowę jej usuwać sadzonek, bo za, tak zarosło w akwarium. Tu trochę przebudowa. Dzisiaj doszło, przyszło właśnie kurierem oświetlenie T osiem, dwa razy trzydzieści watów i w dniu wolnym będzie zamontowane. Razem będzie teraz około sto pięćdziesiąt watów, dwa razy czterdzieści pięć T pięć i właśnie te T osiem dwa razy trzydzieści watów. Cóż jeszcze mógłbym powiedzieć? No, będzie, jest w planach zmiana podłoża na ziemię ogrodową. Jest założone drugie akwarium, małe, jako eksperyment. Zaraz właśnie zobaczymy. No i tu niecałe dwa tygodnie i już wszystkie roślinki poodbijały, te co marniały w dużym akwarium. Jest ziemia ogrodowa najtańsza, za złoty pięćdziesiąt woreczek, czy tam za dwa złote, już nie pamiętam. I wszystkie roślinki ładnie listki młode powypuszczały. Tutaj trochę ten, nie wiem co to jest. Tutaj ta roślinka bardzo mi strasznie zmarniała w dużym zbiorniku. Znalazłem sam skrawek tego. No a tu resztę tam. Anubisek mały chyba to jest, nie wiem jak to się nazywa. Nie, nie znam za bardzo nazw roślin. Szczerze mówiąc, nie interesują mnie. No i zobaczymy, jak to będzie po miesiącu, po dwóch w tym akwarium. No jeżeli tu mi się będą ładnie produkować, no to będę przesadzał do dużego zbiornika. No ale jeszcze mam w planach zamówić na, na Allegro kilka roślinek i właśnie wywalę wszystko tamto, co tak bardzo ładnie rosną, ale bardzo ładnie na nich glony rosną również. I bardzo ciężko mi z tym walczyć.
No, miałem dwa tygodnie temu ospę na neonkach, czy trzy tygodnie temu, ale udało się wyleczyć. Ryby czują się świetnie. Skalary. Te, ten plamiasty i z tym białym to prawdopodobnie para, nie jestem pewien. A tamto jest druga samica. Te dwa dorosłe skalary mają około sześciu lat, siedmiu. No jak na razie dobrze się trzymają. Ten jest tegoroczny, kupiony. Maluśki był, teraz już jest trzy razy taki albo i cztery razy taki. No i cóż, tam z tyłu rozbory, rozbory, kosiareczki, neony czerwone, zwykłe, dwie kardynałki. Tam gdzieś pod korzeniem glonojad złoty. Eee, gdzieś w kamieniach helenki, bo miałem straszną plagę małych ślimaków i nie było sposobu się ich przynajmniej zmniejszyć ich liczebność. No i odkąd wprowadziły się helenki, liczebność spadła prawie do zera. No tam jeszcze boccie z tyłu pływają, dwie oczywiście. No jeszcze planuję kilka ryb dokupić. Nie wiem właśnie, co z tymi skalarami zrobić. Czy się ich pozbyć, czy co. Zobaczymy, jak to będzie. Pozdrawiam kolegę z kanału Mokre Łapki. No i to chyba by było na tyle.